Nostos, po grecku powrót z długiej podróży. Tak Mariusz Janiszewski zatytułował swoją wystawę fotografii. Byłem na tej wystawie w moim mieście, w Mieleckim Samorządowym Domu Kultury. Gdy ją opuszczałem, powiedziałem Nostos. A przecież nigdzie nie wyjeżdżałem. Obejrzyjcie ten film. Zrozumiecie, dlaczego z dalekiej podróży do domu wracałem. Kochani, jestem w Samorządowym Centrum Kultury w Mielcu. Jest tu wystawa Mariusza Janiszewskiego. To fotograf. Postaram się zrobić z nim wywiad.
Że tutaj przyszliście moją fotografię oglądać. Chciałem podziękować wszystkim, którzy, którzy się przyczynili do tego, że te zdjęcia tutaj wiszą. W pierwszej kolejności oczywiście Jackowi, który zrobił naprawdę fantastyczną robotę i może nie jestem obiektywny, a nawet na pewno nie jestem, ale naprawdę ta wystawa się prezentuje fantastycznie tutaj w tym miejscu. Jestem do Państwa dyspozycji, możecie śmiało się mnie pytać i miłego oglądania życzę.
Pan Mariusz mówi, że żeby przekonać do siebie ludzi, których fotografuje, gra z nimi w piłkę. Rzeczywiście, to nie jest proste, aby zrobić takie zdjęcie. Najpierw trzeba zdobyć zaufanie tych ludzi. To jest niezwykłe. Proszę popatrzeć na twarz tej kobiety. Jak patrzę na to zdjęcie, myślę sobie, marzenie. Każdy ma marzenia. Jak zobaczyłem to zdjęcie, pomyślałem, Uganda. Ale nie, to nie jest Uganda. No, ciekawe. Proszę tak spróbować, spróbować.
Zapytałem pana Mariusza o to zdjęcie. Robi wrażenie. Ten chłopczyk ma nogi. To tylko tak wygląda. Wychodząc, zapytałem pana Mariusza Janiszewskiego, czy są tu zdjęcia z Ugandy. Nie było. Nie mogłem odwiedzić miejsc, gdzie Marysia walczyła, ale odwiedzę Ugandę. Pozazdrościłem panu Mariuszowi, nie z aparatem, ale z mikrofonem. A tak będzie się zaczynał mój reportaż. Hymn Ugandy w wersji angielskiej. Marysia mówiła, że słowa walczyć, żeby Uganda była królową Afryki, zmienili na współpracować. Jakby tu naszych rządzących zainspirować, żeby zamiast ze sobą walczyć, zaczęli współpracować.